Sytuacja Nany w 747 odcinku serialu Dziedzictwo stanie się naprawdę dramatyczna. Przez knowania Idrisa zawiśnie nad nią groźba deportacji, co zmusi ją do potajemnej ucieczki z rezydencji. Podczas gdy Yaman rozpocznie wyścig z czasem, by ją ocalić, Ferit i Ayse zorientują się, że w szpitalnej intrydze mogli aresztować niewłaściwą osobę. Dziedzictwo odcinków 747 streszczenie. Idris dowiaduje się o problemach Nany z gruzińskimi gangsterami i postanawia im pomóc. Wykorzystując swoje znajomości, doprowadza do tego, że Nanie grozi deportacja. Yaman natychmiast zaczyna szukać sposobu, żeby do tego nie dopuścić. Basak wymyśla historyjkę o chorym ojcu, żeby skutecznie odciągnąć Volkana od Neze. Ferit i Ayse kontynuują akcję w szpitalu. Aresztują ochroniarza wrobionego przez pielęgniarkę, ale Ferit jest przekonany, że to nie on jest prawdziwym sprawcą. Ayse orientuje się, że Korej ją wykorzystuje i każe mu wracać do swojego domu. Nie chcąc narażać najbliższych na niebezpieczeństwo, Nana wymyka się z rezydencji. Dziedzictwo odcinek 747. Kiedy, gdzie i o której emisja? Fani popularnego tureckiego serialu z niecierpliwością wyczekują na rozwój wydarzeń w kolejnym epizodzie. Nadchodzące perypetie ulubionych bohaterów z pewnością dostarczą wielu emocji i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Najnowszy, 747 odcinek serialu Dziedzictwo zostanie wyemitowany w piątek, 14 listopada 2025 roku o godzinie 16:05 na antenie TV Scoop. Pierwsze Dziedzictwo, opis serialu i obsada. Dziedzictwo to turecki hit, który od lat przyciąga fanów przed telewizory, serwując im mieszankę miłości, rodzinnych intryg i wzruszeń. Choć początkowe sezony skupiały się na skomplikowanej relacji Zejer i Yamana, wychowujących małego Yusufa, serial przeszedł spore zmiany. Obecnie śledzimy losy Nany, która po śmierci Yamana próbuje odnaleźć szczęście u boku Poyraza, co otwiera zupełnie nowe, pasjonujące wątki. W obsadzie serialu znajdują się m.in. Berat Rüzgar Özkan, Halil Ibrahim Ceyhan, Nanuka Stamboliszwili, Siła Turkoglu.